Kochani, lato to czas, kiedy zastanawiacie się, jakie zabiegi można wykonać, żeby były dla Waszej skóry bezpieczne, współgrały z intensywnym słońcem, a przede wszystkim pozwoliły Wam po zabiegu poddać się kąpielom słonecznym bez ryzyka powstania przebarwień i na przykład podrażnienia. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę Wam zabieg ściągający, odżywczy i regenerujący, który doskonale nadaje się do skóry z rozszerzonymi porami, skóry przesuszonej, jak również i skóry wymagającej regeneracji odżywienia. Jest to zabieg regeneracyjny z koloidalnym złotem. No więc zaczynamy! Moi drodzy, jako etap numer 1 na oczyszczoną skórę stonizowaną nakładamy dwuskładnikową maskę intensywnie liftingującą skórę. Maska ta ma na celu przede wszystkim pobudzić mikrokrążenie skóry, poprawić napięcie skóry i przygotować skórę do dalszego etapu zabiegu. I teraz, moi drodzy, nakładamy maskę tlenową z terapią LED. I kiedy Wy będziecie sobie leżeć, dotleniać się, światłoterapia będzie oddziaływała dodatkowo regeneracyjnie na Waszą skórę. I teraz, kochani, jak widzicie, nasza skóra jest powleczona strukturą wręcz cementową. Po zmyciu tej maski nałożymy na buzię maskę z koloidalnym złotem, która będzie regenerowała, odżywiała i poprawiała kondycję Waszej skóry. A teraz, moi drodzy, na oczyszczoną skórę w drugim etapie zabiegu nakładamy dwuskładnikową maskę z koloidalnym złotem. Koloidalne złoto przede wszystkim łagodzi podrażnienia, doskonale nadaje się do skóry z objawami starzenia, do skóry z przebarwieniami, do skóry trądzikowej, poprawia napięcie skóry, odżywia, wycisza podrażnienia, czyli jest to idealne spa dla naszej skóry. Kiedy Wy czekacie, aż maska zadziała, my skupiamy się na tym, żebyście się odpowiednio zrelaksowali, ponieważ pamiętajmy o tym, że relaks to podstawa efektywności każdego zabiegu. I teraz, kochani, na zakończenie zabiegu nakładamy odżywczy krem intensywnie nawilżający. Ten zabieg jest doskonały na każdą porę roku, świetnie działa jako zabieg bankietowy, jako zabieg odżywczy, rozjaśniający skórę i przygotowujący skórę na przykład na wielkie wyjście.